Phone. Who is that?
Kto to jest, dzieci?
Who?
Michael. Papa Michael.
How do you say hello to Michael?
Przywitacie się? Cześć.
Kids, can y'all go play?
Idźcie się pobawić, muszę porozmawiać z Michaelem.
I want to tell Michael something. All right, bye. I'll be in there in a little bit.
Do zobaczenia.
You know I'm getting ready to have surgery, and I got to fly out in the morning.
Wiesz, że szykuję się do operacji. Mam rano lot.
Wow. You know, whenever we talk about this surgery thing, I always kind of emotional about it.
Denerwuję się za każdym razem, kiedy o tym mówisz. Nie jestem tym zachwycony.
You know, I told you I don't like it.
It's not that I don't care about what Michael thinks.
To nie tak, że nie obchodzi mnie zdanie Michaela.
You know, I thought marrying Michael would make my worries go away, but actually, they've gotten worse.
Myślałam, że kiedy weźmiemy ślub, moje zmartwienia znikną. Ale chyba jest mi jeszcze trudniej.
He's going to be 33. I'm going to be 55.
On ma 33 lata, ja 55.
And my skin's going to change, and I'm going to start to look older than I am.
Starzeję się i będę wyglądać coraz gorzej.
And Michael's still going to be as young as he looked the day I married him.
Michael jest wciąż piękny i młody, więc muszę za nim nadążyć.
So if I'm not young, I can at least look the damn part.
Chcę zacząć od redukcji wagi.
And it starts with my weight.
You know, I like big things. You know, I love you the way you are.
Wiesz, że lubię potężne kobiety.
Well, we're still going to have big things.
Kocham cię taką, jaka jesteś.
We're still going to have big boobs, and I'm going to get me a big butt.
Wciąż będę miała wielki biust, a tyłek sobie zrobię.
I've tried to convince you over and over, but I have never for once liked the surgery of a thing.
Dlaczego nie chcesz słuchać, że jestem przeciwny tej operacji?
People have lost their life getting this kind of surgery here in Nigeria.
W Nigerii wiele osób po niej umarło.
I feel she wants to risk it all.
Angela ryzykuje życiem, bo chce szybkiego efektu.
You know, she just wants a quick
To bardzo poważny zabieg.
result. So she had to go for the major surgery, you know.
I got to get healthy so I can be around longer for you.
Potrzebuję pomocy, żeby być dłużej z tobą.
I know, I know.
Rozumiem, żeby mieć siłę dla dziecka.
So I can do baby. <laughs>
I trust you, but you can't do anything behind my back.
Wierzę, ale nie rób niczego za moimi plecami.
What?
Like trying to.
What?
O czym ty mówisz?
Where is that coming from?
That thing is possible that Angela is doing all of this surgery just to move on, to look sexy, attractive, and look younger, because she's tired of waiting for me and she can move on and find somebody else.
Może Angela chce wyglądać młodziej i seksowniej dla kogoś innego. Może ma dość czekania na mnie. Może kogoś sobie znalazła.
I'm not going to lose weight and go off and leave you because I look better and skinnier and maybe think prettier and my confidence is way up to the ceiling.
Nie chcę schudnąć po to, żeby wyglądać lepiej i odzyskać pewność siebie i cię zostawić. Nie potrzebuję nikogo innego.
I don't need no other man. You ain't got to worry about that, honey. Because let me tell you why. I'm gonna settle this right now.
Robię to, bo ostatnio przytyłam 15 kilogramów.
I keep gaining weight, Michael. I'm gaining 30 pounds.
Wiesz, ile teraz ważę?
You know how much I weigh?
124 kilo.
I weigh 270 freaking 3.
Well,
Y'all gonna be shocked.
Szok, prawda?
Angie, Angie, Angie,
Angie. Angie. What?
Nie śpiesz się.
just take it.
Nothing's gonna happen.
Nic mi nie grozi.
Think positive thoughts.
Bądź dobrej myśli.
Just be supportive and let's pray for the best.
Wystarczy, że będziesz trzymać kciuki.
I personally, I don't like it and I don't believe in it, but that's how she is.
Nie jestem tym zachwycony, ale to właśnie cała Angela.
There's nothing I can do.
Nic nie mogę zrobić.
It's basically about trust.
Muszę jej ufać, bo jesteśmy od siebie bardzo daleko.
You know, we are far apart, so it's basically about trust.